Witajcie, witajcie. Dzisiejszy temat odcinka to B D O. Temat bardzo ważny i praktycznie przez ostatnie dwa miesiące to tylko gadacie o tym B D O, zadajecie pytanie o tym B D O. Ja w związku z tym postanowiłem przygotować odcinek i opłacić specjalistę. Specjalistę opłaciłem z pieniążków, które udało mi się zebrać na Patronite, bo właśnie do tego ten Patronite służy, żebym nie wydawał tych pieniędzy na piwo, tylko żebym wydawał tych, te pieniądze na specjalistów, żebym Wam mógł potem, e, nagrywać tego typu odcinki. Patronite kosztuje pięć złotych miesięcznie, jest to wsparcie, tak jakby dla kanału, dla kontentu. I dzisiaj powstaje ten odcinek właśnie dzięki patronom. Wszystkie materiały, które tutaj będą, wszystkie załączniki, wszystkie instrukcje, wszystkie tabele, wszystko jest dostępne na naszej grupie na Discordzie, właśnie tam, gdzie przekierowuję ten Patronite, żebyście mogli sobie wszystko pobrać, zweryfikować, zobaczyć. Są instrukcje, są dokładnie wszystkie slajdy pokazane. No i mówię, i ten, te, tym tematem zajęła się osoba, która ma wykształcenie w tym temacie, która ma studia, nie wiem, magistra, naprawdę siedzi w tym środowisku, y, no na maksa. Pa-, pani bardzo miła, zadzwoniła, y, do Urzędu Marszałkowskiego, do którego ja przynależę, bo to zupełnie inne województwo. Ja się na temacie nie znam, dlatego tutaj, jak widzicie, zostawiłem taką, e, można powiedzieć, wizytówkę, no bo nie każdy to ogarnie. Ja, ja mam niby wszystko wypisane czarno na białym, screeny mam pokazane, a praktycznie nie wiem, czy to ogarnę i sam chyba tego nie ogarnę. No ale mówię, macie dokładnie całą instrukcję i możecie sobie zweryfikować. A tutaj takie małe ogłoszenie. Pani oferuje pomoc w przygotowaniu wniosków potrzebnych do rejestracji w systemie B D O, rejestracja, e, w późniejszym czasie aktualizacja. Każda działalność, która między innymi wytwarza odpady, sprowadza samochody, opakowania, produkty w opakowaniach, sprzęt elektryczny z zagranicy, zgodnie z ustawą o odpadach, artykuł pięćdziesiąty ustawy o odpadach, musi posiadać numer i być zarejestrowana w systemie B D O. Czyli jeżeli importujecie towary z zagranicy, no to musicie być zarejestrowani w B D O. Jeżeli wysyłacie klientom paczki, no to również klienci muszą te paczki, e, odpakować, no i powstają śmieci. No i wy jesteście zobowiązani do uiszczenia opłaty. Dodatkowo oferuję stałą pomoc w obsłudze B D O, karty przekazania odpadów, karty ewidencji, sprawozdawczość prowadzona w systemie elektronicznym. Służę pomocą również w weryfikacji obowiązków ciążących na przedsiębiorstwach, które wynikają z ustaw związanych z zakresem ich działalności. B D O. Cena w zależności od wielkości wniosku rozpoczyna się od stu pięćdziesięciu złotych. Cena za ogólną obsługę do uzgodnienia w zależności od zakresu. Ja z usług tej pani skorzystałem, wszystkie papiery zostały uzupełnione, wypełnione i zostawiam Wam kontakt. No mówię, albo to zrobicie sobie sami i tu macie taką możliwość, albo możecie to komuś zlecić. No mówię, ja polecam, ja zawsze polecam to usługi, z których praktycznie sam korzystam. No i mówię, tu macie adres e-mail, możecie napisać, możecie podpytać.
No mówię, zostawiam tutaj taką wizytówkę, ponieważ mówię, ja specjalistą nie jestem, a wiecie, a temat dość ważny, tak samo jak zlecacie księgowość, tak samo jak zlecacie jakąś inną obsługę, no to to B D O też chyba byłoby dobrze, żeby ktoś za Was ogarniał, tym bardziej, że to jest, no że to jest dopiero wszystko raczkuje, bo tak naprawdę pierwsze sprawozdanie trzeba złożyć, no ale o tym opowiem za chwileczkę. Baza danych o produktach i opakowaniach oraz o gospodarce odpadami. Aby otrzymać numer B D O, trzeba się zarejestrować na tej stronie, najlepiej mieć podpis elektroniczny czy tam kwalifikowany. No i trzeba cały wniosek rejestrowy złożyć i ten wniosek rejestrowy również, e, jest dostępny. Wszystkie, cała instrukcja ma tam, nie wiem, dwieście do dwieście pięćdziesiąt stron, ale żeby się zarejestrować, macie opisane dokładnie, jakie slajdy, e, no, potrzebne są do rejestracji, co dokładnie musicie zrobić. Wszystko jest, screeny są wszystkiego w tej instrukcji i możecie złożyć wniosek. Będąc wprowadzającym produkty w opakowaniach, należy wpłacić opłatę rejestrową w wysokości sto złotych. Opłatę rejestrową trzeba wpłacić do Urzędu Marszałkowskiego, do którego podlegacie. Można wpisać Urząd Marszałkowski, na przykład danego województwa i Wam wyskoczy i na tym, na stronie tego Urzędu Marszałkowskiego jest podany numer, gdzie trzeba wpłacić pieniądze. A jak nie ma numeru, no to trzeba zawsze, może tam są zawsze numery telefonów, można zawsze zadzwonić i wszystko podadzą. Aczkolwiek wszystko jest dostępne zawsze na stronie praktycznie każdego Urzędu Marszałkowskiego. Jak już wpłacicie te pieniądze, no to musicie pobrać potwierdzenie, bo to potwierdzenie będzie potrzebne, że wpłaciliście to sto złotych. Trzeba je będzie dołączyć na końcu tworzenia wniosku rejestrowego. Czyli tworzycie cały wniosek rejestrowy, jakie będziecie wprowadzali odpady, wasz adres, miejsce prowadzenia działalności i na sam koniec trzeba załączyć ten właśnie przelew, że wysłaliście pieniądze. No i na tej podstawie zostanie Wam nadany numer B D O. Teraz temat dość ważny, bo praktycznie zostały Wam dwa dni. Opłata roczna B D O to jest sto złotych. Tak widzicie, ja już wpłaciłem i już wpłaciłem. Tutaj wpłaciłem dwudziestego szóstego, czyli dzisiaj. Co roku trzeba tą opłatę roczną do B D O. Najpierw jest opłata rejestrowa danego roku, a kolejnego roku jest opłata roczna. I też jest to sto złotych. I teraz temat najważniejszy, czyli sprawozdanie za dwa tysiące dwudziesty rok. Termin złożenia tego sprawozdania do piętnastego marca dwa tysiące dwudziestego roku. Wprowadzenie produktów w opakowaniach na rynek krajowy. Czyli wysyłacie klientom tak, wysyłacie mu w kopercie, w kartonie, w foliopaku, zawinięte w stretch, w folii, w folii bąbelkowej, nie wiem, w jakichś innych, jakichś metalowych pudełkach, drewnianych pudełkach, to wszystko to są odpady. I musicie się z tego wszystkiego rozliczyć.
I teraz tak, jak już wprowadzicie, jak już policzycie sobie, ile tych odpadów wprowadziliście na rynek, no to występujecie do Urzędu Marszałkowskiego o pomoc de minimis. Tak ona się nazywa? De minimis, tak. Wprowadzając łącznie poniżej jednej tony opakowań na rynek krajowy w ciągu roku, można się ubiegać o pomoc de minimis do Urzędu Marszałkowskiego. W załączeniu przesyłam dokument, formularz y, informacji. Aha, jest y, dokument, tak. Jest też formularz, jaki trzeba wypełnić, który należy uzupełnić. Dodatkowo należy napisać oświadczenie, że w latach dwa tysiące dziewiętnastym, dwudziestym, dwudziestym pierwszym nie otrzymał Pan żadnej innej pomocy. Należy to wysłać do Urzędu Marszałkowskiego, pod który Pan podlega. Można to wysłać drogą elektroniczną. Jeszcze jest taka jedna tabelka, czyli ewidencja opakowań. Też taką ewidencję powinniście sobie prowadzić. Tutaj macie też tabelkę, wzór. Miesiąc, rodzaj opakowania, papier, tworzywo sztuczne, koszt netto za wprowadzenie opakowania, ilość wprowadzona na rynek krajowy. O, no i widzicie, o co chodzi. Możecie tu sobie taką ewidencję prowadzić, więc jak przyjedzie jakaś kontrola z ministerstwa nie wiem jakiego, nie wiem, czy teraz jest środowiska, czy jakie tam, no to ewidencja jest prowadzona, czyli kupujecie kartony, za każdym razem jak kupujecie, to prowadzicie sobie ewidencję, że na przykład przyjechało do Was tych kartonów sto kilogramów. I teraz, aby złożyć sprawozdanie za dwa tysiące dwudziesty rok, trzeba obliczyć sobie, jakie są te opłaty. No i tutaj macie taką tabelę, że możecie sobie tutaj wprowadzić wszystkie dane wasze, tworzywa, papier i tektura, wielomateriałowe, na przykład kartony, koperty bąbelkowe, aluminium, stal, szkło, drewno. Tam jeszcze są, nie będę Wam wszystkich tutaj tych załączników i tych tabel pokazywał, tam jeszcze są dwie czy trzy kartki z takimi tabelami, gdzie możecie sobie wszystkie dane wprowadzić i wszystko Wam to podliczy. No mówię, ja ten pierwszy rok zleciłem wszystko w tej firmie zewnętrznej, a właśnie co do firmy, to pani nie ma chyba firmy, tylko wystawia rachunki takie bez V A T u, no bo mi wystawiła rachunek bez V A T u, to nie wiem, na jakiej tam ona zasadzie się rozlicza, no ale jest zawsze rachunek i można to w jakiś sposób wrzucić sobie w koszty. No i ona tutaj, ja jej wszystko podałem, ona tu wszystko wypełniła i ona wszystko za mnie złoży, także, także ja się w tym roku nie będę przejmował, no ale będę widział, co złożyła za wniosek, jak to wypełniła i jak to nie będzie nic trudnego, no to w przyszłym roku zrobię to sobie sam. I koniec końców, jak już złożyliście wniosek i to wszystko zostało wypełnione, no to musicie złożyć ten formularz o pomoc de minimis. No jest to też sporo kartek do wypełnienia. Taki jest, taki jest temat B D O. Tak naprawdę nikt nie, nikt nic nie wie, żeby kogoś znaleźć, kto to zrobi porządnie, no to, no to trzeba się troszkę nagłowić. Ja mam nadzieję, że znalazłem taką osobę i tą osobę Wam polecam, ponieważ jest naprawdę full wypas i obsługa pierwsza klasa. Zapłacić trzeba, no ale jak, jak za, <laughs> ja zawsze mówię, że to się płaci za spokój. Porządnych księgowych, Trzeba mieć porządne ubezpieczenie, też wykupuję sobie, ubezpieczam praktycznie wszystko to, co mam, że w razie jak mnie okradną lub coś spłonie lub przyjdzie jakakolwiek kontrola, no to mam osoby, które są wykształcone, które są no lepsze ode mnie, no i właśnie się tym wszystkim zajmują w mojej firmie, no bo ja do tego nie mam głowy. Tym bardziej jak miałbym siedzieć i się głowić i te papiery wypisywać, to to te set złotych, co ja tam zapłacę, to w międzyczasie już bym dawno zarobił, bo bym popakował paczki, albo bym z Chin sobie jakiś inny produkt kupił, albo bym na jakiś, nie wiem, pomysł inny wpadł, no bo to, no bo to każdy z Was sobie musi to przeliczyć. Wszystkie dokumenty macie dostępne, wszystko jest praktycznie dostępne, kontakt macie, jak czegoś nie wiecie, to znaczy czegoś nie wiecie. Jak chcecie to zlecić komuś innemu, bo dla Was to czarna magia, no to macie też kontakt. No i wszystko w temacie.